Witam w kolejnym odcinku na moim kanale.
Miejskich Zakładów Autobusowych. Tam do zdobycia wiele fantastycznych gadżetów.
Dzisiaj jesteśmy na Dniach Transportu Publicznego w Warszawie przy zajezdni Ostrobramska.
Także i na dzisiejszą okazję zostały przygotowane specjalne do zajezdni.
Serioża i Lera ze mną są. Zapraszam do oglądania. Stoimy w kolejce właśnie do autobusu Solarisa Urbino dwanaście Electric numer siedem siedem dwa.
Za chwilę, moi drodzy, już tak jak i sygnały być może dają nam znać, ruszymy z pierwszym konkursem na temat wiedzy.
Możemy sobie wejść za kierownicę.
Miał miejsce wyjątkowy kongres, także gdybyśmy żebyście mieli szeroko otwarte oczy na obsługa, cały personel bardzo.
Jesteśmy w krakowskim Jelczu, M P K Kraków. Pozdrawiamy serdecznie. Teraz siedzimy za kierownicą radiowozu Straży Miejskiej Ford Transit. Pozdrawiamy serdecznie. Teraz Serioża siedzi za kierownicą Unimogu tramwajów warszawskich. Teraz ja siedzę za kierownicą Unimogu marki Mercedes. Spójrzcie. Mamy kierunkowskaziki oraz klaksonik na kierownicy. Światełka awaryjne. Pozdrawiam serdecznie. Teraz jesteśmy w Starym Ikarusie z Klubu Miłośników Komunikacji Miejskiej. Pozdrawiam was serdecznie. Okej, teraz idziemy do metra. Idziemy na przystanek autobusowy Zajezdnia Ostrobramska i zaraz poczekamy na autobus, który zaraz przyjedzie. Okej, teraz jedziemy autobusem pięćset czternaście Autosan Sun City osiemnaście L F L N G i jedziemy na Metro Politechnika. Jedziemy teraz autosanem Sun City osiemnaście na L N G linii pięćset czternaście do metra Politechnika. Będziemy wysiadać na końcowym przy Metro Politechnika. Jeszcze siedzimy w tym autosanie. Mm, mamy jeszcze kilka przystanków. O, myślałem, że będzie kontrola biletów, ale jednak nie będzie. I jedziemy na następny przystanek. Przyda Tomasz Knapik w autobusach, tramwajach oczywiście. No i w warszawskiej kolei dojazdowej również. Zaraz będzie przystanek na żądanie Kanał Gocławski. I jedziemy dalej. Wjeżdżamy teraz na stację metra Politechnika. Powoli już wysiadamy z tego autosanu.
Dojechaliśmy na metro. Teraz idziemy do windy i zjeżdżamy na dół.
A gdzie? Gdzie winda? A!
Tam jest winda.
Tak?
Spójrzcie. Tam mamy windę ładną.
To ja chcę.
Okej, idziemy teraz na peron metra, Politechnika.
I kabaty.
Do kolejnej windy idziemy. Na Kabaty chcesz jechać?
Tak.
Dobrze. Teraz jedziemy M jeden z Skodą Varsovią. Pozdrawiamy serdecznie.
Następna stacja, next station, Racławicka.
Wyjeżdżamy z Pola Mokotowskiego i jedziemy na kolejne stacje. Będziemy na Stokłosach wysiadać. Pozdrowienia ze Skody Varsovii. Dzisiaj jestem na S T P Kabaty i oglądamy pociągi właśnie tutaj w elektrowozowni. Ze mną są Serioża, Lena i Weronika oczywiście. Jesteśmy teraz w Skodzie Varsovii, elektrowozowni S T P Kabaty. Okej, jesteśmy za deską rozdzielczą Skody Varsovii. Lena, pokaż się. Pozdrawiamy serdecznie. Okej, skończyliśmy już zwiedzanie S T P Kabaty. Teraz idziemy na autobus i jedziemy na metro Kabaty. Okej, jedziemy teraz do metra Kabaty Solarisem U dwanaście linii sto siedemdziesiąt dziewięć. Wysiadamy na następnym. Dojechaliśmy na metro Kabaty, teraz właśnie idziemy do windy. Okej, jesteśmy już na peronie stacji metra Kabaty i teraz będziemy wsiadać tego Alstoma. Okej, to już jest koniec tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli spodobał wam się film, to zostawcie łapki w górę i subskrybujcie mój kanał. Do zobaczenia.